Niedziela Zmartwychwstania Pana Jezusa. Witam wszystkich sympatyków, miłośników, słuchaczy i oglądaczy dobrych mediów. Jak zawsze zaglądamy do Bożego Słowa, dwudziesty rozdział Świętego Jana i od razu widzimy bardzo ciekawą rzecz. Kiedy jest ciemno, Maria Magdalena idzie do grobowca wcześnie. Potem, jak czytamy, jak już wiemy, dwaj uczniowie, Piotr i Jan, ścigają się, kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy przybędzie do grobu. I teraz rodzi się pytanie, co trzeba mieć w sercu, jakie przekonanie, co może inspirować, żeby tak wcześnie wstawać i iść do grobu, żeby ścigać się na cmentarz. Przecież tam, na cmentarzu, nikt nie ucieka, tam nikt się nie spieszy. A tu dwaj uczniowie biegną, kto pierwszy dobiegnie do grobowca. A więc co trzeba mieć w sercu i w umyśle, jakie przekonanie, żeby w ten sposób działać. Wszyscy dobrze wiemy, że ten, który inspiruje, jest właśnie Jezus zmartwychwstały. Przecież oni, uczniowie, Maria Magdalena, pozostałe osoby nosiły w sobie to głębokie pragnienie, żeby jeszcze raz zobaczyć Jezusa. Jeszcze raz i w takiej właśnie sytuacji. Bo przecież nikt o zdrowych zmysłach nie idzie na cmentarz, kiedy jest ciemno, tym bardziej, że nie musi się spieszyć, bo po co? I tak zastanie grób tam, gdzie idzie. A tu czasem widzimy, że zainspirowani właśnie obecnością Jezusa w życiu przez trzy lata uczniowie spieszyli się, żeby zobaczyć, co tam się stało, co się wydarzyło. Dotąd jeszcze, jak mówi fragment Ewangelii, nie rozumieli słów Pisma, że trzeba, aby On zmartwychwstał. No to już wiemy, że to właśnie zmartwychwstanie Chrystusa pociąga uczniów, tak jak magnes przyciąga żelazo, żeby spieszyć się i zobaczyć już nowego Jezusa, zmartwychwstałego. Więc spieszmy się, moi drodzy, tak na co dzień. Prośmy Ducha Świętego, żeby nas inspirował, żeby nawet tak trochę symbolicznie, kiedy jest jeszcze ciemno, wstawać i iść do Pana, szukać Go, bo On tam czeka, On tam już jest. I to On nas inspiruje, żebyśmy pokonywali wszelkie opory, te różne ciemności, no i właśnie spieszyli się, tak jak Jan i Piotr. Ujrzeli te chusty, to wszystko, gdzie Jezus jest obecny, doświadczyli Jego mocy zmartwychwstania i po prostu rozradowali się w sercu, w duchu.